A teraz powiemy o rybołowach. To ptaki drapieżne, które, jak nazwa wskazuje, żywią się głównie rybami. W Polsce objęte są ścisłą ochroną i z roku na rok jest ich coraz więcej. Jedną z krain, gdzie żyje ten drapieżnik, jest gmina Krzyż Wielkopolski. Więcej o rybołowach Wojciech Wysopal.
W Polsce żyje 30 par rybołowów, z czego 3 pary na terenie gminy Krzyż Wielkopolski. Każda para doglądana jest przez specjalnie powołanego do tego opiekuna.
Możemy się pochwalić tym, że od 2009 roku do roku 2021 teren Nadleśnictwa Krzyż opuściło 36 młodych rybołowów. Byłaby to liczba znacznie większa, gdyby niestety, ale nie utrata lęgów w tym, jak i w zeszłym roku.
W Polsce działa program mający na celu przywrócenie do środowiska naturalnego tego ptaka.
Rybołowy zazwyczaj budują gniazda swoje w jakichś starych drzewostanach sosnowych. Lubią też takie, by były lekko odsłonięte, można powiedzieć, nie bardzo zarośnięte drzewostany. Dobrym właśnie pomysłem jest to, gdy leśnicy zostawiają jakieś stare kępy drzewostanów przy wykonywanych zrębach.
Rybołowy, zasiedlając nowe gniazda, szukają przede wszystkim stawów i jezior, które obfitują w ryby.
Polując, nie zanurza się całkowicie, rzadko kiedy właściwie zanurza się całkowicie. Łowi ryby wielkości 20-30 cm o wadze od 100 do 300 gram.
Wokół gniazd rybołowów obowiązuje strefa ochronna. Nie można tam przebywać ani prowadzić robót leśnych. Przygotował Wojciech Wysopal.